Witajcie. Dzisiaj postanowiłem nagrać taki filmik dotyczący układu zasilania paliwa w takim oto ciągniku. Trochę chciałem tym filmikiem nawiązać do filmu pana Pawła Korbanka, który tam też wrzucił materiał o tym, jak tam mechanik opowiada o takim ciągniku, tylko że model 64 65, także też taki sam silnik. I tam w tamtym ciągniku była pompa uszkodzona wtryskowa. I chciałem tutaj pokazać, jak ja tutaj sobie poradziłem z takim problemem, że filtry się dość często mi zatykały. Także ja tutaj mam zamontowany na zasilaniu taki filtr. Zaraz tutaj światła wam trochę zrobię więcej, może będzie lepiej widać. O, taki filtr mam tutaj zamontowany na zasilaniu paliwa. Prosto na tym przewodzie, prosto, który idzie ze zbiornika. To jest filtr paliwa od Golfa dwójki, tego 1.6 TD. Ten filtr też był w Fordzie Escorcie bodajże, tym 1.8 dieslu tam. Pewnie jeszcze tam w czymś był on tam w takich starszych pojazdach. Także tak, no, co tu można powiedzieć? Zamontowałem taki filtr, no bo wiadomo, no paliwo u nas w Polsce jest jakie jest. Raz jest lepsze, raz jest gorsze. No nie mam niestety tego dwupłaszczowego z pompą, z filtrem. Paliwo kupuję na stacji normalnie w karnistry póki co, no bo niestety no w moim przypadku za bardzo się to nie opłaca kupowanie takiego zbiornika póki co. No i wiadomo, jak jest z tymi karnistrami, zawsze tam jakieś brudy, jakieś tam farfotle mogą się trafić. Różne takie rzeczy, takie tematy. No i był taki problem, że te filtry główne, tutaj jest separator, odstojnik, a tutaj jest główny filtr, no po prostu często się brudziły. Tam instrukcja przewiduje, żeby je wymieniać co 400 godzin. Tam bodajże chyba co 200 czy co 300, żeby odwodnić je. Bo tutaj korki są od spodu do odwodnienia, nie wiem, już dokładnie nie pamiętam. Ale coś koło tego. No ale niestety no z tym paliwem było tak, że często tam te filtry się przytykały. A one są dosyć drogie, bo komplet takich filtrów, no to akurat tutaj są te Zakko oryginały wsadzone, no to komplet takich filtrów tam nie wiem, za 300 zł, to nie wiem, czy teraz kupi, wątpię. Dwie sztuki, nie wiem, czy nie więcej. No tam jakiegoś innego producenta tam będą tańsze, no ale to nadal za dwa filtry będzie koło dwóch stówek, tam może za 150. No co jest no dosyć sporo, jak tam powiedzmy wymieniać co 50 czy co 100 godzin te filtry. Także ja sobie tutaj problem rozwiązałem takim o filtrem z Golfa. Tak jak mówiłem, on tam bezpośrednio jest na tym wężu, który idzie do Do tego pierwszego filtra jest po prostu tutaj wąż przycięty, jest filtr wstawiony. On tutaj ma tylko wejście i wyjście, zaraz wam jeszcze poświecę. O. Na ósemkę przewód. Przewód jest ósemka w środku, tak jak tam w większości ciągników. Przeważnie to tak jest. Tutaj jest akurat dobrze, bo jest zasilanie na zwykłym gumowym przewodzie. Tam w zbiorniku żadnego sitka nie ma, bezpośrednio idzie tutaj do tego pierwszego filtra. Sobie tutaj tak oto rozwiązałem. Ten filtr kosztuje tam 20-30 zł, w zależności od producenta. No jak widzicie, tam wymienić go to dosłownie minuta 8, no bo co tam odkręcić dwie opaski, tutaj ja tylko mam tak wsunięty w trytką złapane. To może jakoś pięknie to nie wygląda. Można byłoby sobie uchwyt tam dorobić, ale spełnia swoje zadanie, także tam demontaż jest szybki. Tutaj jeszcze mam zaworek zwrotny wstawiony tam między tym filtrem a tym pierwszym odstojnikiem. O, tam nie wiem, czy będzie widać. Problem też był taki, jak nie było tego filtra, to ten zaworek po prostu się zacinał, bo tam paproch podszedł, pod niego tam jest taka membranka i po prostu zaworek potrafił się zaciąć, nie trzymał. Kiedyś jeszcze wam pokażę, miałem o taki filtr zamontowany, taki zwykły. Coś podobnego jak jest w motocyklach, w kosiarkach, też widzę dużo, dużo ludzi w ciągnikach też coś takiego ma. No ale to po prostu moim zdaniem ten filtr jest no lipny trochę tutaj w tym przypadku, bo on jest bardzo mały. Zobaczcie, on jest bardzo mały filtr, ma małą tą powierzchnię filtrującą. Akurat ten jest nierozbieralny, także tam kilka, kilkanaście godzin, no i potrafił się zakleić. Taki filterek, czyli no, trzeba było go wyrzucić po prostu, no bo tego się nie da rozebrać, tam mycie to tam niewiele pomaga. No wiadomo, tam nie ma co tu, nawet nie ma bardzo jak tego umyć. A z paliwem, tak jak już mówiłem, nawet jak jest paliwo czyste, tam bez brudów, no to jak wiecie, teraz mamy ten B7 na stacjach z tym dodatkiem bio. On nie lubi, jak się go długo trzyma, bo po prostu tam po jakimś czasie, tam powiedzmy po 3 miesiącach, no po 3 miesiącach to może nie, ale po pół roku potrafił się z niego takie gluty wytrącić, taki osad. I ten osad, no, potrafi zabić taki filtr. No w sumie każdy filtr potrafi zabić, jak gdzieś tam w beczce ktoś ma, czy nawet tam w Mauserze, czy w jakimś tam dwupłaszczowym, no to już bez różnicy, bo po prostu z tego biosie potrafi ten osad wytrącić. I tak to wygląda. No co tutaj? Tutaj jest silnik Perkins, pompa VP30. Jeszcze ona nawiąże do tego filmu, który tam wrzucił tam pan Korbanek. Pokazywał tam mechanik, że klient nie miał tego pierwszego filtra. W ogóle się też zastanawiam, jak mu to działało, bo za tym filtrem jest pompka paliwowa, zaraz wam pokażę. O, tutaj mamy tą pompkę zasilającą. Pod tą pokrywką jest też takie sitko małe.
Jeżeli tamtego pierwszego odstojnika nie było, tego filterka, no to cały syf ze zbiornika, jeżeli nie było nic tam po drodze więcej, to cały syf szedł tutaj na ten filterek. A tutaj jak wiadomo, no osad się osadzi. No i nie ma przepływu dobrego. A nawet jak to jakoś tam przepchnie ta pompka dalej, no to wszystko idzie na główny filtr, no. A tutaj jest ten, to wszystko jest takie, ta pompka nie jest duża, tam też kiedyś to rozbierałem, tam te kanaliki też nie są za duże. Także tak to wygląda. O, wróciliśmy tutaj do filtrów tych głównych. Także jeżeli tam u tamtego pana nie było tego filtra pierwszego i paliwo szło bezpośrednio ze zbiornika do tej pompki i z pompki na ten filtr, także cały syf szedł w tą pompkę. No i pompkę i później na filtr. No i wiadomo, no czym lepsza filtracja, tym no pompa ma lepiej, bo jak wiecie, te pompy no nie są zbyt żywotne. Te VP30, tam jak ktoś miał Forda, Opla, tam Audi, te 2,5, te V6 na tym, tylko że tam była VP44, ale to bardzo podobna konstrukcja. Tam jeszcze w rowerach były te pompy, w Land Roverach, tam, no w różnych tam autach te pompy były, przeważnie tam Ford, Opel, te starsze jednostki te w dieslu miały tą pompę. Tutaj jest ten sterownik, zaraz wam poświecę ten, w których tam ten rezystor padał. Tam Bosch w 2002 poprawił te sterowniki, bo tam do 2002 to był taki problem z tymi sterownikami, że ten tranzystor to no po prostu tam 120-150 tysięcy przebiegu tam w samochodach no palił się, no i niestety pompę trzeba było, sterownik trzeba było robić. Nie było sterowania tutaj zaworem dawki, zaworem kąta wyprzedzenia wtrysku też. Także no te pompy są dosyć czułe na zanieczyszczenia, także no myślę, jak ktoś ma taki ciągnik no albo inny, no to warto sobie taki filtr zamontować. Drogo to nie kosztuje, no też jest oszczędność duża, no bo tak jak mówiłem, ten kosztuje tam około 20-30 zł, a te oryginalne tam, no czy nawet jakieś zamienniki, no to 200 zł. Także jak tam wymieniać trzeba je tam, nie wiem, co 200 godzin. Jak nie ma tam tego dodatkowego, no to koszt jest jakiś tam dwukrotnie większy, a jeżeli jest ten filtr, no to te 400 godzin spokojnie przeżyją. Tak jak tam w instrukcji jest podane, nawet i pewnie 500, no bo wiadomo, tam wszystko praktycznie ten filtr wyłapie, bo to jest filtr typowo do diesla, tam on ma 15 czy 20 mikronów, ten powinien mieć 150, no i ten już jest dokładny, to powinien mieć też tak 15-20, tam zależy, różni producenci tam różnie to produkują, ale przeważnie jest coś koło tego, taka filtracja. No i tu tamtego klienta, no tak jak tam było pokazane w tamtym filmie, no niestety pompa padła, no może i przez to, że nie było tego filtra też poniekąd pierwszego. Nie miała gdzie ta woda też się odkładać, tak jak widzimy, o tutaj jest odstojnik przezroczysty, tam widać o wszystko, czy jest woda, czy nie ma. Szło to, a ta pompa, no wiadomo, jak to pompy, no czy takie, czy tam te, które są w common railach, te no są bardzo czułe na paliwo, wtryskiwacze, no tutaj akurat wtryskiwacze w tym ciągniku są zwykłe, najzwyklejsze na zwykłych końcówkach, także no tam nawet jakiś koszt naprawy tego nie jest duży, no ale pompa, już taką pompę zrobić, no to Trzeba liczyć tam od 2,5 do 3,5 tysięcy jest koszt. Tutaj jak widać jeszcze nie była robiona. Ciągnik ma około 10 tysięcy godzin, nic nie było robione. Pompa siedzi fabryczna, ja jej nigdy nie wyciągałem, tak jak i widać, jej nigdy nie była wyciągana, no bo po regeneracji pompy od razu widać, no bo podczas regeneracji tak tam wymieniają części, rozkręcają, no to ta farba, wszystko tutaj już będzie podpada. Tam będzie widać, że ta pompa była robiona, poza tym będzie widać plomby po pompiarzu, tam znaki takie farbką przeważnie robią. Tutaj jest, tutaj jak widzicie nic nie było robione. Tutaj ktoś powie, że może ten filtr tam przepływ blokuje, no tutaj nie ma za bardzo opcji, żeby tak się działo, ponieważ jest właśnie ta pompka zasilająca, która tam wałek napędza ją. I ona jakby paliwo i tak, i tak ciągnie, także tutaj pompa nie ma ciężej zaciągnąć, no bo w samochodach niektórych nie było pompki wstępnej, tam ani elektrycznej, ani żadnej, także tutaj w tej pompie, tu w korpusie z przodu jest pompa łopatkowa, która tam ciągnie ze zbiornika paliwo. Tam powiedzmy, no nie wiem, tak w Fordzie tak było. Tam w BMW chyba była pompka, no ale to pominąwszy. I ta pompa tutaj łopatkowa, ona tutaj wstępnie ciśnienie wewnątrzpompowe wytwarza. No także tam jakby po drodze było dużo filtrów, także tak pewnie byłoby coś ciężej jej to pociągnąć, no wiadomo. Ale tak jak w ciągniku jest pompka, ta wstępna, mechaniczna, także tutaj no jej różnicy nie robi. Tutaj jest ten zawór, który reguluje ciśnienie. Taki trzpieniowy, te wewnątrzpompowe. Te wstępne ciśnienie, które tam steruje tym zaworem. Tutaj mamy drugi też taki zawór w tym miejscu jest. Je się ustawia na stole probierczym. Te zawory, tam nie powinno samemu się przy nich kręcić. Także taka ciekawostka. Sterownik też tutaj nigdy nie był robiony. No tutaj, tak jak już tam wspominałem, od 2002 roku Bosch poprawił te sterowniki. Te rezystory tam chyba mocniejsze montował, czy tam jakoś lepiej to, lepiej tam je po prostu, jakby to powiedzieć, jakąś tam pastę może kładli, taką termoprzewodzącą, żeby to się nie grzało, bo ten sterownik przeważnie tutaj się nagrzewał. Tutaj w ciągniku, no tak widzimy, no tutaj ciepło i tak odprowadza, wentylator jest, to wszystko przewiew ma. W samochodach tam jakieś gdzieś jest zabudowane. To gorszy temat z tym będzie. Z tą pompą tam będzie jej cieplej, że tak powiem. Bardziej to się będzie grzało, no ale tak jak mówię, poprawili to, no i jakoś tam tragedii nie ma, no. Tutaj myślę, no to jeszcze wracając do tego filtra, no na pewno to coś pomoże. Zawsze lepsze to niż nic, no zawsze tam jakoś wydłuży działanie takiej pompy, wtrysków. No wtryski to akurat tam nie są jakieś wrażliwe, bo to tak jak mówiłem, no najzwyklejsze końcówki tam wtryski. Najgorsza jest ta pompa właśnie, ta VP30, no ale też one nie są takie straszne, jak się dba właśnie o układ zasilania, musi być szczelnie.
Przede wszystkim nie może być tutaj, żeby gdzieś powietrze ciągnęło czy coś, bo one nie lubią te pompy na sucho pracować. Tam jak się zapowietrzy, to nie można za bardzo tym kręcić długo, nie wiadomo tam ile, 5 minut, aż kurczę, aż sam jakoś to zaciągnie. Najlepiej wtryskiwacze popuścić, dobrze to odpowietrzyć, żeby ona tam na sucho nie pracowała, bo tam to jest typowo pompa smarowana paliwem. Nie jest tak jak w tych starych sekcyjnych rzędowych, że tam były smarowane olejem z silnika, z magistrali silnika, ewentualnie swoim olejem, tak jak tam w Ursusach. Tam tych małych tam się olej wlewało, także tam ona jest bardzo wrażliwa. Co tu więcej można powiedzieć? Tam jak będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ogólnie to jest plan, żeby nagrać tam prezentację tego ciągnika tam kiedyś wolną chwilą tam, bo za wiele tam o nich nie ma w internecie, a widzę, że przeważnie, tak jak ja się śmieję, tylko John Deere, John Deere. Wszyscy John Deere nagrywają. A warto też może coś innego nagrać. Także tak to wygląda. Tutaj ogólnie no temat rzeka jest, można tutaj opowiadać godzinami o tym, no bo już trochę mi się światło kończy, no jakie tutaj są, jaki jest problem z tym paliwem, no to jak wiecie, tak jak już wspominałem, no ja na razie muszę kupować paliwo jak muszę. Bańki staram się mieć czyste, no ale wiadomo, no nie da się tego uniknąć, no bo gdzieś tam przy tankowaniu coś wpadnie, czy nawet tam jak się te paliwo tam składuje, powiedzmy, nie, tam postoi dłuższą chwilę, nie, czy tam nawet i w zbiorniku, w ciągniku, no staram się tam nie trzymać długo tego paliwa, no ale tak jak o teraz stoi już ciągnik 2 miesiące nieuruchamiany akurat, bo nie był potrzebny, no to paliwo tam jest w zbiorniku, no wiadomo, że jakiś tam osad się może wytworzyć. Także no myślę, że jak macie takie ciągniki albo podobne, macie drogie te główne filtry, no bo wiadomo, no w jakimś tam Ursusie, czy tam w innym ciągniku, do którego filtr kosztuje 20 czy 30 zł, no nie ma sensu tego montować, bo te główne można wymienić po prostu częściej i tyle. Są tanie, tam 2-3 dyszki i jazda dalej, no ale tutaj, no wiadomo, no komplet tych filterków, no to swoje kosztuje, także no jak są tam powiedzmy na te 400 czy 500 godzin mają wystarczyć, to po co je tam wymieniać co 100 czy co 200 i płacić? Jak można na przykład za to coś innego kupić, tak? Można sprawę takim załatwić filterkiem z golfika za 2 dyszki i też jest ok. No i ja już mam to tak zrobione, nie wiem, ze 2 lata już będzie. No jest duża różnica, no bo te filtry, jak powiedzmy tam przed zimą odwadniam je, czy tam jak wymieniam, to jak zdejmuję te filtry główne, to one są praktycznie, no w tym nie ma nic, dosłownie nie ma nic, jest jak nowy, jest czyściutki, nie ma nic, no bo można powiedzieć, myślę, że jakieś 80%, pewnie 90% nawet zatrzyma ten filtr i ten odstojnik. Co nie złapie ten, to jeszcze złapie ten i ten. Także no różnica jest bardzo duża, jest bardzo czysto, no widzę, że i też tutaj na tych przewodach to wszystko tak jakby nie, no nic tam się nie dzieje, nigdy tam nie było, żeby tam jakiegoś problemu, jak ten filtr zamontowałem, bo wcześniej to mówię, no też nie było problemów, ale strasznie o ten filtr się brudził, tu dosłownie potrafiły czasem jakieś farfocle być, zaworek się potrafił zaciąć, mówię, tam wcześniej był ten mały, co wam pokazywałem, no to według mnie to lipa do takiego dużego silnika, no bo to duży przepływ paliwa jest tutaj, idzie tego paliwa jednak sporo przepływa.
Przez ten wężyk. Także tam jak jest więcej brudu, to to się moment zapycha. Także jeżeli <clears throat> macie tam podobne ciągniki, macie problem z filtrami tam albo po prostu, nie wiem, często wam się brudzą, macie problem z paliwem, nie wiem, tam jakiś macie zbiornik, może macie jakiś tam brudny. No zbiornik jak macie brudny, no to najlepiej by było go wyjąć, wyczyścić po prostu, no tutaj rady nie ma. No tutaj akurat zbiornik jest czysty, bo zaglądając tu przez korek, no nie widać, żeby tam coś było, no w miarę tutaj jest czysto. Ja go nie wyciągałem osobiście jeszcze, no ale tam no nie widać, żeby coś się działo strasznego w tym zbiorniku, ale zawsze taka tutaj poprawa fabryki, że tak powiem, tania, no bo tam co to tam grosze to kosztuje. No co tu więcej mówić. Jeżeli to ma życie pompie przedłużyć, a na pewno coś przedłuży, no bo wiadomo, wody się strasznie te pompy boją. Jeżeli na nią pójdzie woda, to znaczy woda to nawet jak pójdzie na wtrysk, jak jest wtrysk gorący, pójdzie zimna woda na wtrysk, to po prostu końcówka może od razu ulec zniszczeniu. No ale to już tam nie zagłębiając się w to, bo ja tam nie jestem pompiarzem, także tam tylko takie tam od podstawowe rzeczy. I tak sytuacja wygląda. Dobra, bo już tutaj się rozgadałem, widzę, że tutaj 15 minut ponad wychodzi, no ale myślę, że ktoś może skorzysta z tej wiedzy, może sobie tak zrobi. Nie wiem, jakbyście chcieli tam jakieś inne filmiki o tym ciągniku, czy tam o czymś, to wam mogę poopowiadać, nie, no bo już trochę tam poznałem. Tutaj jest dużo w ogóle ciekawych rzeczy do opowiedzenia, bo o tym ciągniku no można coś tam poopowiadać, nie, no bo kiedyś, no właśnie chciałem prezentację zrobić, ale to też pewnie trochę potrwa. Także tam jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Jest tak oto zrobione, jeszcze wam pokażę. No tutaj w fabryczne filtry nic nie było ingerowane, jest tak jak jest. Nic tutaj nie było zmieniane, tylko po prostu wężyk, który idzie. Jeszcze wam pokażę, ten, który szedł do tego filtra tutaj jest po prostu przecięty, jest wstawiony ten właśnie filtr i zaworek po drodze i nic więcej tutaj nie było przerabiane. Reszta jest fabrycznie, tak jak widzicie, pompa, wszystko, nic tu więcej. Łatwo można to zrobić, jest naprawdę, no mówię, duża oszczędność jest. No i jakby tam ktoś chciał, to sobie może i u siebie zamontować, no bo no wiadomo, tam w jakimś Ursusie, tak jak już mówiłem, no to tam nie ma potrzeby, czy tam w jakimś sprzęcie, co ma filtry, co filtry tam kosztują jakieś grosze. Także tak, dobra, kończę. Jak tam, tak jak już mówiłem, jak tam macie jakieś pytania, czy tam coś, to piszcie tam w komentarzach i to tam może to coś wam odpowiem. Dobra, to na razie. Cześć.